Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Jest jedna taka marka, która jest absolutnym fenomenem w świecie motoryzacji, bo jest marką, którą kocha się, no dobra, trochę kochało się, pomimo, nie ma co ukrywać. Samochód, który zawsze kosztował krocie, walizkę pieniędzy. Nigdy nie był idealny i perfekcyjny, ale wszyscy właściciele kochali ten samochód nad życie i mówili: tak, w ogóle to absolutnie nie ma znaczenia, ja się cieszę i mam ten wóz, bo daje coś absolutnie wyjątkowego. I taka jest też prawda, bo wszystko zaczęło się 17 czerwca 1970 roku, kiedy jedna z największych legend motoryzacyjnych, jeśli chodzi o produkcję samochodów terenowych, stwierdziła, że wyprodukuje samochód, który będzie połączeniem komfortu Rolls-Royce'a i właściwości terenowych Land Rovera. Tak powstał pierwszy Range Rover. No ale to nie jest tak, że wszystkim odpowiadała wielka brytyjska szafa na kołach w pełnym luksusie, która ważyła kilka ton, która była gigantycznym, wielkim samochodem, który był bardziej reprezentacyjny niż taki bardziej sportowy. No umówmy się, to Range Rover ma swój klimat, szczególnie jeśli mówimy o tym dużym. Dlatego już tak naprawdę od ponad 20 lat kombinowano nad różnymi wersjami Range Rovera, takimi, które będą trafiały do różnej grupy docelowej. I w 2002 roku bodajże, czy w 2004 po raz pierwszy zaprezentowano taki koncept car, który nazywał się Range Rover Stromer. To odpowiednik i wariacja sportowej wersji na bazie Range Rovera. To był tylko koncept car, ale kiedy pokazano go po raz pierwszy, tak się przyjął, że w 2006 roku powstał pierwszy Range Rover Sport. A to trzecia generacja Sporta. Samochód, który jest zupełnie nową konstrukcją i zobaczcie, również zupełnie nową designerską konstrukcją. Z jednej strony ma piękne nawiązania do Range Rovera, to co kocham i uwielbiam w tym wozie. Zobaczcie, jaką on ma czystą sylwetkę, jaka jest powierzchnia drzwi względem wysokości okien. Te proporcje w tym wozie są naprawdę genialne. Z drugiej strony cały czas jakby nawiązuje do tych najbardziej topowych, wzmocnionych wersji, które zawsze charakteryzowały się tymi dwoma dodatkowymi wlotami na masce. Zwróćcie uwagę na przód, który jest potężnym Range Roverowym przodem, ale jednak dużo bardziej obły, jednak dużo bardziej sportowy. Jest tu mnóstwo rzeczy, które są absolutną nowością. Ale zacznijmy od początku.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
No dobra, tak naprawdę to zaczniemy od tyłu, bo ja jestem zafascynowany tym wozem. W nim się wszystko zgadza, jest prześliczny, ładny. I zaraz Wam opowiem, jak jeździ, jakie ma wyposażenie, ale designersko popatrzcie na jego tył. Tak jak przód, boki są absolutnie genialne, tak tył podobał mi się chyba zdecydowanie w poprzedniej wersji. Ale Range Rover ma coś w sobie z takim pociągiem, czyli z takim pendolino, czyli czymś, do czego możesz wejść i przenieść się do zupełnie innego świata. Będzie to super szybkie, ale nigdy nie będziesz odczuwał tej prędkości, pomimo tego, że jedziesz potężnym wozem. Moment obrotowy ma być dokładnie taki sam jak w pociągu. Dodajesz gazu i on ma po prostu unosić się nad ziemią i przyspieszać momentalnie, a nie jakoś mocno szarpać i wciskać was w fotel. Żeby jeździć Range Roverem, też trzeba trochę zmienić sposób myślenia, bo jeśli będziemy oczekiwali od tego wozu, że będzie takim typowym samochodem z serii, nie wiem, BMW X5, to to nie jest ten klimat. To jest klimat dla ludzi, którzy mają odrobinkę więcej czasu i lubią doceniać wszystkie szczegóły. Zobaczcie środek, który też jest taki bardzo czysty w swojej formie, bo zobaczcie, nie ma tutaj naćkanych przycisków, przełączników, jest wszystko to, co jest niezbędne. Deska rozdzielcza, która jest charakterystyczna dla Range Rovera, bardzo prosta, z tymi wlotami powietrza. Do tego dołożony jest wielki 13-calowy wyświetlacz i kolejny wyświetlacz, który jest w miejscu klasycznych zegarów. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Mimo tego, że to zupełnie nowy samochód, na każdym kroku ma takie nawiązanie do klasyki, a te podłokietniki, które są dla fotela kierowcy i pasażera, to taka rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla brytyjskich limuzyn od dawna. Wszystkie Rollsy od lat 50., 60., 70. czy Range Rovery miały te dodatkowe podłokietniki, które ustawiano właśnie pokrętłem w ten sposób. Chodzi o to, że oczywiście z jednej strony mamy tą wielką i bardzo szeroką półkę, ale z drugiej strony możemy sobie ustawić tak, jak dokładnie chcemy. Wiecie, co jest przepiękne? To, że wchodzisz na te fotele i one są One są takie przyjemne, one są takie miękkie. To nie jest tak, jak dzisiaj wchodzisz, nie wiem, do samochodu, który ma mieć sportowy charakter i ten fotel cię otula, jest twardy. Nie, on jest mięciutki. Dotykasz głową tego zagłówka i czujesz, jakbyś dotykał miękkiej poduszki. Absolutnie fenomenalne. Ale do tego trzeba się przyzwyczaić, do takich rzeczy. Mam wrażenie, że w motoryzacji po prostu trzeba dorosnąć. Z jednej strony mamy takie połączenie tej miękkości, tej lekkości, a z drugiej strony mamy coś, co generalnie chyba w terenie nie najlepiej się sprawdzi. Zobaczcie. Mamy wóz, który opcjonalnie może wychodzić na felgach wielkości 23 cali. Gigantycznie dużo, co? Znaczy, jeździłem tym samochodem przez tydzień i powiem Wam, że to wrażenie jest bardzo dziwne, bo z jednej strony mamy zawieszenie, które jest niesamowicie komfortowe. Zresztą opowiem Wam o tym, jak będziemy jechać, bo to zawieszenie jest dosyć specyficzne. Z drugiej strony czujemy te 23 cale i tą oponę, która nie jest aż tak wysoka. Mamy samochód, który ma fajne właściwości terenowe i słynie z tego, że ma niesamowite właściwości terenowe. Z drugiej strony mamy koła 23, którymi ja osobiście, jak parkuję wzdłuż krawężnika czy pod krawężnik, jadę bardzo ostrożnie, bo wiem, mam w głowie, że mam 23 cale. Z drugiej strony, no przyznacie, w tym samochodzie te 23 cale, zobaczcie, jak dobrze wyglądają. Zobaczcie, jak gubią się i gubi się ich wielkość względem całego auta, więc te 23, no trochę jest to uzasadnione. Ale jest jedna rzecz, która jest połączeniem tej futurystyki 23 cali z tradycją, która jest iście abstrakcyjna. Zobaczcie. Bagażnik nie należy jak na tak duże auto do największych bagażników świata i to widać na pierwszy rzut oka. Ale z czego to wynika? Wiecie, że większość producentów, właściwie większość samochodów, które dzisiaj się prezentuje, produkuje i tak dalej, nie ma koła zapasowego. Ma tak zwany zestaw naprawczy, ale nie koło zapasowe. Natomiast w Range Roverze Sporcie mamy <laughs> 23-calowe, pełnowartościowe koło zapasowe. Wyobraźcie sobie, że gdyby tego nie było, to ten bagażnik byłby absolutnie gigantyczny. Ale z drugiej strony doceniam to, że zastosowali prawdziwe koło, bo jeżeli ktokolwiek jeździ w terenie, to wie o tym, że przecięcie na takich kamieniach, jak tutaj są opony, no powoduje, że zestaw naprawczy nigdy w życiu nie pomoże nam wyjechać z opresji. Więc jest pełnowartościowe koło, które ma 23 cali i zajmuje prawie cały bagażnik. Niezłe, co? O, dodatkowo mamy taki patent również do mocowania i do przestawiania na przykład walizek, do mocowania dodatkowych walizek. Bardzo fajnie to działa, bardzo fajnie to funkcjonuje. Oprócz tego oczywiście kanapy, które są składane automatycznie.
I jedna rzecz, która jest absolutnie genialna i fenomenalna, bo powiedziałem Wam, że samochód ma niezłe właściwości terenowe. Ma. Dlaczego? Bo na tym zawieszeniu, na którym jest teraz, pokażę Wam, może się tak wysoko podnieść, że jego prześwit to prawie 29 cm. 29 cm, umówmy się, to jest gigantycznie dużo. Oprócz <laughs> aż tak, że muszę skakać z klapy bagażnika. Także również głębokość brodzenia to jest około 90 cm, więc tak czy siak to naprawdę robi fenomenalną robotę. Kiedy jest tak podwyższony, świat w ogóle wygląda zza szyb zupełnie inaczej, kiedy nim jedziesz. Oczywiście jest dużo twardszy, natomiast w momencie, kiedy zaczynamy jechać odrobinkę szybciej, od razu wraca do swojej pozycji, takiej, która będzie absolutnie komfortowa. Ale szanuję i doceniam, że cały czas jest opcja zrobienia tego gigantycznego prześwitu. Te syki to nie są pociągi, które przejeżdżają obok. To z naszego Range Rovera. Ale tam jest duży schowek. Tu jest duży kolejny schowek, który jest na napoje. Tu mamy do tego fajne drewniane zamknięcie. Jakby funkcjonalność tego wozu jest naprawdę bardzo duża. Tu pod spodem miejsce na ładowanie telefonu. Ale najważniejszą rzeczą, do której będziecie musieli się przyzwyczaić w tym samochodzie, to jest zawieszenie. Jeśli wcześniej nie jeździliście Range Roverem, to jest to coś, co pewnie będzie zderzeniem z zupełnie innej rzeczywistości. Zderzenie z zupełnie inną rzeczywistością, przepraszam, bo się zaplątałem. Bo generalnie on pływa. Jest taki, jakbyście w każdym innym normalnie samochodzie powiedzieli, że nie jest niedopuszczalne, a w Range Roverze jest wręcz wskazane. Zobaczcie, jak on przechodzi przez wszelkiego typu nierówności. On po prostu sobie płynie. I oczywiście jedziesz i czujesz to, że ten samochód waży tyle, ile waży. Czujesz to, że jest tak wysoko zawieszony, ale dokładnie taki też powinien być Range Rover. I o ile nie jesteście do tego przekonani, za każdym razem, kiedy wchodzę do Range'a i zaczynam jechać na tym zawieszeniu, muszę się trochę przestawić i nauczyć innego sposobu myślenia, to w momencie, kiedy wchodzisz do niego, jedziesz w długą trasę, jesteś zmęczony, po prostu takie rzeczy zaczynasz kochać. Kiedy wchodzisz w ten fotel, opierasz się o ten zagłówek, dodajesz gazu i on po prostu delikatnie sunie. Znaczy, to też nie jest tak, że w sport jakby miał zawsze gwarantować tego typu pływające auto, bo w sporcie możesz też przestawić go momentalnie w tryb Dynamiczne. Już ten samochód ma zupełnie inną charakterystykę. To zawieszenie się bardzo utwardziło, jest takie dużo bardziej współczesne i takie, które będzie odpowiadało tym, którzy lubią samochód sztywniejszy. I tą sztywność również w karoserii na tym zawieszeniu dynamicznym dużo bardziej się odczuwa. Tak, ale tutaj możemy spokojnie. Natomiast byłem, słuchajcie, na Mazurach tym wozem i przejechałem się moją ulubioną szutrówką. No i to jest bajka. O, zobaczcie, to jest dynamiczne. Tutaj delikatnie teraz czuć te nierówności, ale on nadal płynie. I przerzucimy sobie na komfortowy. I jest pięknie. Wszystkie Range Rovery, które dostępne są na polskim rynku, to są hybrydy, które są miękkie albo hybrydy typu plug-in. I powiem Wam, że jest to chyba najlepsza rzecz, jaka mogła się przytrafić dla tego samochodu. Ja wiem, że jakby nie wszyscy są przekonani od razu do hybrydy, ale uwierzcie mi, ten wóz w tej wersji ma sześciocylindrowy silnik 3-litrowy o mocy 400 koni mechanicznych. Ta miękka hybryda daje mu to, że w każdym momencie po prostu dodajemy gazu i on po prostu odjeżdża ten wóz. Ten elektryk cały czas dodaje mu duży moment obrotowy, że to auto trochę zakłamujemy rzeczywistość. Mamy wrażenie, że kiedy dodajemy wciskamy pedał gazu, że to auto waży mniej niż w rzeczywistości waży. To naprawdę sprawiło, że to auto fajnie i lekko jedzie. Przecież w tego typu samochodach liczy się przede wszystkim nie moc, a moment obrotowy, a ten elektryk daje moment obrotowy. Mamy oczywiście również dostępną hybrydę, która jest typu plug-in i teoretycznie, jeszcze nie mieliśmy tego samochodu, ale mam nadzieję, że to sprawdzimy. Na samych bateriach można nim jeździć około 80 km na godzinę. Jak to będzie się miało do rzeczywistości? Sam jestem ciekaw. Żeby była jasność, według danych technicznych hybryda plug-in ma 113 km zasięgu, ale mówi się o realnym 80. To dla mnie 80, jeżeli byłoby realne, absolutna petarda. Czujecie to, co się dzieje w środku, a właściwie słyszycie? Jak bardzo, zobaczcie, z każdej strony jadą teraz ciężarówki. Jak bardzo odcięty jesteś od rzeczywistości. Między innymi to nie tylko za sprawą świetnego wygłuszenia całego samochodu czy doskonałego wykończenia, ale również za sprawą audio. W najlepszej, najdroższej opcji audio jest tutaj 29 głośników, z czego 13 głośników, łącznie z głośnikami, które normalnie znajdują się w tym miejscu w zagłówkach, w tej wersji akurat tego nie ma, pracują na wyciszeniu kabiny. Więc dlatego wchodzisz do tego samochodu i możesz się po prostu przenieść do innej rzeczywistości. Przecież dokładnie o to chodzi w Range Roverze. A z drugiej strony chodzi o to, żeby to był jednak sport, żeby był troszkę bardziej z jajem niż jeżdżąca szafa na kołach w przypadku normalnego Range'a. Z 1100 km mam spalanie 13 litrów w tak dużym samochodzie, ale ten samochód nie miał lekko.
W rzeczywistości, normalnie jeżdżąc, jeżeli będziemy jeździli tak bardzo, bardzo, bardzo normalnie, to jesteśmy w stanie zejść z tym samochodem ze spalaniem poniżej 10 litrów. I właśnie dzięki temu, że jest miękką hybrydą. Więc jeżeli uzyskamy około 10 litrów, jeżdżąc tak jak powinno się jeździć, to powiem Wam, że to jest naprawdę mega dobry wynik przy takim aucie. Fajne jest wykonanie na przykład tych łopatek, które są pod kierownicą do zmiany biegów. No po prostu jest to świetnie zrobione, są metalowe, są takie, że ja po prostu chcę się dotykać. Z drugiej strony, kiedy zaczniemy wachlować tymi biegami pod kierownicą, to dzieje się coś absolutnie bez sensu w tym samochodzie, bo ten silnik zaczyna wyć, sześciocylindrowy, no on nie brzmi tak, jak powinien brzmieć V8, no nie ma takiego dźwięku, takiej super charakterystyki. Z drugiej strony jest po prostu bardzo wydajny. Też samo przyspieszanie jest dosyć specyficzne, bo szczerze powiedziawszy, ja mam wrażenie, że ten samochód ładniej, lepiej i przyjemniej jeździ, kiedy delikatnie mu dodajemy gazu i on się dużo lepiej zbiera, niż wciskamy ten gaz do końca. Bo kiedy dodajemy mu mniej gazu, większą robotę robi ten silnik elektryczny, który daje nam moment obrotowy i jest po prostu znacznie przyjemniej. Tym bardziej, że absolutnie wycina ten dźwięk silnika w kabinie. Z opcji dodatkowych jest tutaj w sumie włożone 157 tysięcy złotych, z czego, żebyście mieli świadomość, 50 tysięcy złotych, dokładnie 49 400, to ten kolor? Tak. To Eiger Grey z wykończeniem satynowym. Tapicerka z perforowanej skóry Windsor Deep, wnętrze Deep i to wszystko kosztowało 49 440, czyli 50 tysięcy złotych. Podstawowa wersja tego samochodu to 545 tysięcy złotych z tym doposażeniem i tak jak stoi teraz to 702 tysiące złotych. Ale to też jest jedna z charakterystyk Range Rovera. One nigdy nie były tanie, a zawsze sprzedawały się jak świeże bułki. To jest prawdziwy fenomen tego wozu, fenomen tej marki, że to jest marka, która ma tak wiernych fanów, których stać na te wozy i które kochają ten samochód, pomimo tego, że kiedyś, dawno, dawno temu Range nie należały do najbardziej bezawaryjnych samochodów.